Witamy Gabrysię i Olę. Odebrały przed chwilą zaświadczenia, tak potwierdzające ukończenie klasy ósmej i zdanie egzaminu.
Z ósmej. Tak.
Dobrze, jak się czujecie?
A dość dobrze. Egzaminy były bardzo łatwe. Nieszczęsny polski trochę zepsuł mi wyniki, bo
No to akurat prawda, ale to chyba nikomu nie poszło za bardzo ten polski. A tak to ogólnie wyniki bardzo dobre, zadowolone. Już złożyliśmy też papiery do szkoły od razu.
Aha, a do jakiej szkoły? Jak się...
<laughs> do pijarskiej.
Tutaj do PR.
Aha, do Pijarskiej, dobrze.
Zostajemy.
Okej, i powiedzcie mi jeszcze, czyli wynikami jesteście zadowolone, tak?
Tak.
A jak ten czas nauki zdalnej w takim razie? Czy on troszkę wpłynął na te wyniki, myślicie, czy jednak nie?
Mi się wydaje, że nie. Bardzo dobrze o czym wspominam naukę zdalną. Nie miałam z nią problemu.
Tak, i też nauczyciele pilnowali, przynajmniej u nas, w naszej klasie, byśmy nie mieli zaległości i nauczycielki tak trochę nas ścigały, żebyśmy miały jak najlepsze wyniki.
Tak. Ale w dobrym sensie, tak.
Tak.
Czyli to po prostu było potrzebne, tak? Żeby się spiąć i potem dobrze zdać egzamin.
Tak. Tak.
Dobrze, dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy.